No chodź, chodź. Co my pierwsze? Gdzieś pierwsze, patrz, jeszcze nikogo nie ma, Anielka zawsze tak pierwsza była, a dzisiaj jeszcze nie ma. Wszędzie ja nie. A idzie, idzie, patrz, a się dzisiaj spóźniłaś.
A idzie, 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 idzie. A bym wam powiedziała, co mi się trafiło po drodze.
A witajcie.
Nie
No witajcie, a tobie to się tam zawsze trafi.
Nie powiem.
A czego nie powiesz? A już idzie Bukryjka, a i tak długo dzisiaj nie było.
Gońta te krowy, gońta, gońta. No dobrze pilnujta, żeby tam po schodach nie chodzili.
Oj, Bukryjko, coś by dzisiaj późno.
Powitajta wszyscy razem.
A witajcie, witajcie.
Oj, oj, późno, bo wita. Niewiastunia nie powiedziała mi, że będę dzisiaj kopać. Wczoraj mi nie mówiła, aż dopiero dzisiaj. I zanim krowy wygnałam, zanim tak, tak mi się długo zeszło. Ale kiedyśmy so wszystkie rozstawiajmy koszyki.
A no to stawiamy.
Żegnajmy się i kopmy w imię Boże.
Bukryjko, od samego rana nami, nami tak kierujecie. Przecież same wiemy, że mamy się żegnać.
Te drobne to rzucaj ta do tych koszyków. I jakie zbolały.
Kryjko, nie pierwszy raz kopię kartofle, a odbierać wiemy jak. Wy to zawsze lubicie rządzić, już byście te rządy synowej zostawili.
A nie do czekania, żeby rządziła. Ale wy dobrze zbierajta i zwijajta się, żebyśmy dzisiaj wykopały.
No, wiecie, Chukryjko, nie wiedziałam, że z was taka zrzęda. Dopierośmy przyszli na kartoflisko, dopierośmy stanęli do wieczora, jeszcze daleko, zdążę.
I tyle nie gadajta, bo jak, jak godata, to stoi ta przy mutykach i nie kopieta. Nie przyszliś ta tutaj na ubieraczki, nie no kopać, tu kopta. A patrz ta się tej duchy jeszcze nie widać. Została w chałupie i będzie siedziała.
A to wy myślicie, że tak raz dwa naładuje jedzenia, bo tyle ludzi już nigdy dojdzie, bo ona i tak za dobro, że z wami siedzi.
Prawdę mówisz, Janielka. Z synem Jackiem też tak kiercowali, kiercowali, aż się chłopina zabrał z tego światu bez czasu.
Oj tak.
A bójta się Boga, a ty się, Kaśko, upamiętaj. Gdzie tak w oczy można gadać? Wstydziłabyś się trochę.
Lepiej w oczy, jak poza oczy.
Co ty to gadasz? Przecież on był chorowity od małego. To ja bym swoje dziecko wygryzła. Oj, dla Boga, ja mu się nawet nie kazałam żenić, bo przecież był chory. Ale chciał się ożenić, to się ożenił. No i ja ty synowi nawet nie chciałam.
A w waszej rodzinie to od dawna tak było, że te e, e, poumierały, ojcowie poumierały. Chłopy.
Tak, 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 ujmaj się za nimi, ujmaj. Wszystkie ludzie dobrze wiedzą, jak było i my też wiemy.
No, najwięcej to ty wiesz. Na samym końcu wsi siedzisz jeszcze w krzokach, a ci
Wiem, wiem, dobrze.
Nie swaszta się, nie ma tu czego się bać. Bądź tak u pokoju.
A nie przyjdzie jeszcze więcej babów?
Nie, przyjdzie jeszcze. Ta Zośka młynarzowa.
A Wita, ona tam nie tako świtko, ona tam nigdy na czas nie zdąży.
Wczoraj u nas kopała, Wita narobiona, dzieci ma piloro, to zanim się uprzątnie, ale przyjść przyjdzie.
Przyjdzie. Cicho, o, idzie, idzie, idzie.
Boże, to pomóż.
A to pomóż, Panie Boże.
Te bali się wykopały.
A no.
Chyba dla mnie zostało.
Zostało, zostało, tu chodź, bo ja dwa rządki ciągnę. To jeden rządek będziesz miała. Jeszcze się narobisz.
Ty dobra, to i dwa uciągnę.
Ło! I gosposia, patrz, ta idzie już z obiadem. Widzicie, bo krejko już nie gdyrajcie, nie narzekajcie na nią, już idzie.
A no, to sobie podjemy.
No, nareszcie wylazła z tej chałupy. Ja wam godam, że jak nie machnie, to ja nie wiem, jak ona będzie gospodarzyć.
A użeni się z Wickiem i będą gospodarzyć jeszcze lepiej jak wy.
A może byśmy wykopali jeszcze przed tym, może z obiadem przyjdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
No jak tam ładne kartofle?
A, ładne, ładne, o jakie
No i widzę dużoś ta nakopali.
A no?
Ale byłyby ładniejsze, jakby były jeszcze raz uburane, tak jak ci go dam.
Oj mamo, wam to jeszcze nigdy nikt nie dogodził. Ja nie widziałam.
A kto wam będzie kartofle zwoził?
A myślicie, że ja wiem, że ona mi powie?
A Wicek będzie, już mu mówiłam.
No i patrzcie sami, do Wicka to poleciała powiedzieć, a mnie w chałupie nie mogła.
Tak mnie ślepi.
Tak mnie ślepi ten Wickiem. Myślę, że ja nie wiem, co ludzie gadają.
Oj mamo, powiedziałam Wickowi, bo kto by więcej woził? Ale jak was woło na furę, to się nie przeciwiocie, jeno siadacie na jarmark jechać.
A bym ja sądowała, tak mi się chce przyputchliwić względem ciebie. Myśli, że przyjdzie na moje gospodarstwo. O, nie pozwolę! Dopóki żyję, nie pozwolę!
Mamo, mamo, jeść nam się chce.
Chodź ta baby, będziemy jeść obiad.
A no, jak idziemy.
Przyniosłam kaszy, syra. Chodź ta dzieci.
To idziemy, ja kłaniu, to idziemy jeść.
Chodź ta dzieci.
Trzeba by se ręce powycierać.
A o, zapasku sobie wytrzyj i będzie, zapasku.
Pomóż ta mi tu rozkładać ten obiad.
Chodź, Zosiu, chodź. Chodź na obiad.
Siadaj ta w koło.
Ale ja to dopiero przyszła, to ja będę kopać, bo Kryjka się będzie krzywo patrzeć.
Chodź, jak wołają jesz, to chodź jesz, jak będą bić, to będziesz uciekać. A bukryjka najwyżej trochę mniej zjesz.
Dzieci, ubieraj ta po jednym jojku.
Chodź, chodź.
Oj, i ja bym jajko zjadła.
Oj,
Tego sera to żaba pierwsza nie mogę wytrzymać.
oj kumo, po jednym jojku dzieciom bachorom przyniosłam, bo by mama krzyczeli. Taż wiecie, że oni wszystko by wywieźli na sprzedaż.
No, Ale chcieliście jeszcze na kopanie?
No, najwięcej to ty.
Tak.
Tato każdemu dogryzie.
Mota, kubki, siadajcie.
Śpiewa mi słowiczek na rajskim dworze.
Cicho, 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 babciu.
Pójdę ja go szukać winie
O, patrz, to musi bieda idzie ta Nastka z Harasiów.
Starasiu, Starasiu, no.
Maryni, a jak pozdobędę, to mu śpiewać
Bo ona tak ładnie śpiewa. O, to ona nam tu poopowiada trochę. To ona idzie, ona.
No, ona.
będę. Zdrowaś Maryjo. O, pochwalony Jezus Chrystus.
A na wieki wiek.
A na wieki wieków.
Trafiłam na sam obiad. Ale witajcie, idę, idę. Jezus, wyszłam cała wieś, nikogo nie ma chałupa. I tak jakżem doszła do was, ale sobie siądę, bo mchę pomogła i nie mogę.
Siadajcie, siadajcie. A łyżki?
Już nie plepcie, nie plepcie, bo wyście tak cyrklowali, żeby przyjść, jak będziemy obiadować.
Mamo, już nie żałuj ta tego kawałka chleba. Nie ten chleb, co my zjemy, tylko ten, co ludzie zjedzą. Głodna z domu, głodny nikt nie wyszedł. Moje mama niczego nie żałowali.
No, ty to byś tam wszystko rozdała.
Jaguś, ale dobro kaszę ugotowałaś.
Ale nawet dobra, jeno skwarka to trzeba ze świca szukać, mało umaściłaś.
No, jakbyś za niewiastkę była tak jak ja, to byś se umaściła. To jeno moja robota. Więcej mi się nic nie należy.
A ty co? Przyszłaś tu skwarki rachować? Ciekawa jestem, dlaczego się tak maścisz jak żydowska?
A bo ja myślałam, że u was lepiej se podjem.
Tylko na jedzenie idzie, a do roboty nie
Ło, Mata jeszcze mleka przyniesła.
O, mleka.
Że ja mleka przyniesie pod domu.
No i patrz tam. Siedziałaś tyle w chałupie, nie mogłaś już ugotować albo wody nabrać ze studni, tylko mleko?
Ale skonfiskować.
No przecież pieniędzy trzeba na, na podatek.
Wodę, wodę by nam dawała.
To ciebie to nic nie obchodzi. Ja wam mówię, że jak mnie braknie, to ciebie bida czeka.
Ukryjko, wam wszystkiego szkoda. Myślicie, że z sobą zabierzecie, nic nie weźmiecie. A tobie dziękuję, żeś mi dała te kaszuliny.
A daj Boże.
Babko, wy tam chodzicie po, po, wszędzie po ludziach, powiedzcie, co tam ciekawego na świecie. Ale dawnoście u nas byli. Jeszcze jak na wiosnę. I widzę, trochę nie domagocie.
A no tak, tak. Witam, trzeba Bogu dziękować za każdy dzień.
No idź ta, idź ta.
Przeszłam jedną wioskę, drugą wioskę. Nikogo nie, jedni przyjmią, drugi odprawią. Jakżem była młodsza, mogłam robić, to mi było lepiej.
A?
A teraz Bogu trzeba dziękować za każdy kawałek chleba i za kawkę mleka.
A babko, a żyje ta znachorka na hucie?
Nie, umarła tego lata.
Nie? Umarła?
Ale dużo się ludzi o nią pyta. Ona bardzo ludziom pomogła, ale już nie pomoże.
Tak.
A niech spoczywa w spokoju. Szkoda jej, bo dobra była. Witam, ja tamtego lata też do niej chodziłam, bo mi bardzo nogi boleli. Tak mi boleli, żaden doktor nie pomagał. A ona jak mi dała tych ziół, odjął jak ten. Co się śmieje?
Jakbyś po wsi tyle nie latała, to i nogi by cię nie bolały.
Nie gadaj, co więcej, co więcej.
Babko, a ten Jędruk z Dąbrowicy to się ożenił piąty raz?
Patrz.
A no tak, ożenił się taką młódko, ale tam już na wykończeniu.
Patrz, pyta się już chłopak. Witam?
A tam u niego w domu iż na piekło. Te dzieci chcą ją wygnać, ale nie mogą, bo ona to już taka ostra, nie taka jak tamte były.
A ja? No.
Baby, chodź to do jedzenia. Bo trzeba kopać.
Ano,
Ale wie ta baby, jak się podje, a nie ląże, to się sadło nie zawiąże.
Tobie jucho sadła trzeba, jak i, jak i mnie drugiej. Bo Zośka, Zośce by się przydało, niech ona se poleży.
My se poleży.
Tak, nie zależysz, a krowy to co, ja będę nawracać? Podjadłeś tak, to teraz pierwsza się zakopanie. Ja sobie trochę spocznę. A wy też żeście podjedli, to teraz to odróbcie, bo u nas nikt darmo chleba nie je.
Wstawaj, Zośka, wstawaj, będziemy kopać.
No daj ta mi motyki, odrobię wam, nie bądźcie takie mściwe.
Wy to może sobie koło Boga siądźcie, a ja będę kopać i warknąć. A bo prędko się nie przyjdzie.
Nie, nie swarta się, tylko ciebie Boga.
Baby, patrz ta jak tu pieta. Ile kartofli się tu zostaje? Ło!
A za wami też leżą kartofle.
Nie leżą, nie leżą, ja nie będę po was zbierać.
Mamo, zabronuje się jeszcze rok, to się wyzbiera.
Zabrunuję, zabrunuję i znów polecisz, polecisz do tego Wicka. Ja już nie wiem, co by to było, jakbym cię nie pilnowała.
Ja też. A już byś tam miały dawno chłopa w chałupie.
Ty sobie, Kaśka, kiedy język ugryziesz, mówię ci.
A co? Szkoda ci, że to do niej chodzi, a nie do ciebie. Bo u was też by się przydał chłop w chałupie.
Wiesz co? Ja jakbym chciała chłopa, to bym se dawno zdybała. Niech cię głowa o to nie boli.
A coś się tak ukruszyła, tać mówię jeno.
Oj, mówię, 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 stoisz tylko na motyce, gęba ci się nie zamyka. Ty tylko w gębę jesteś mocna, a sama o tak spójrz raz za chłopami. Nie dasz nikomu przejść.
A co? Zazdrościsz mi, że mnie chłopy lubią? Ona Wicka to ty uchotę i tak masz, i tak masz.
Stul se gębę, bo jak se tej motyki wezmę, to mówię ci. Nie leży na siebie.
Nie da się Boga. Nie daj ta se spokój. Jest chłop co baba. Dłubnie się was po wszystkich wsiach.
A no?
Oj, ja lubię słuchać, jak się coś dzieje na wsi i później...
One obie...
A one niech się tam padzą. Weseli nam będzie i prędzej czas idzie.
Tak, ale one obie jednakowe, jedna drugiej nie gotuje.
A no, chodź. U wilku, o, u wilku mowa.
Może do powrót.
A no to się
Wita, jeszcze żem w lesie słyszał, jakie tu baby kopią u was.
Ano.
Wesoło wam, głos się niesie, jak kartofle.
No. Ano ładnie, ładnie, ładnie.
Ładne, się.
Ma być.
No, widzę, że ładne. Nie zaznata głosu. Wczoraj, jakżem był u Adamka, kiepskie kartofle były. No widzę, że ładne.
Są kartofle, będą pierogi, będą placki, biedy nie będzie.
To ja będę worki wiązał. Chodźże tu, Stasiu, będziesz pomagał.
Bukryjko, widzicie, wykopaliśmy zawczasu, za słonka, ale do domu jeszcze nie pójdziemy.
Tu kartofle.
Jeszcze sobie pośpiewamy.
Wykopaliście, jakbym was nie doganiała, to byś tam jeszcze
Tak, tak, tak.
A pewne. Narobiłyś ta się. Należy wam się teraz pośpiwać. A ty, Wicek, ognisko rozpalaj, kartofli w żar nawrzucaj, niech se baby pośpiwoją. I jakbyś co wyjął zza pazuchy,
A no.
to by nam się lepiej śpiewało.
No patrz tam, kartofli się pieczonych zachciało. Kto to widział? No. Ale wiesz co, Wicuś, jakbyś tam miał troszkę bimberku, to ja bym se łyknęła, bo tak mnie gdzieś w żołądku.
No patrz, ta,
Ja wiedziałem, że tak będzie.
no patrz ta babka, jak nie w jasce, to żałuje pieczonych kartofli.
Bo
A sama to by wódkę piła.
A, a sama bimberek wypije.
Bo to do nas zdrowia. Jak ma śpiewać, to śpiewaj tak, a jak nie, to do domu.
Jeszcze nie wypili.
po robocie wypić się należy.
Zachodźże, słoneczko, skoro ma zachodzić, bo mnie nogi bolą po tym polu chodzić, bo mnie nogi bolą po tym polu chodzić, nogi bolą chodzić, ręce bolą robić. Zachodźże, słoneczko, skoro ma zachodzić. Zachodźże, słoneczko, skoro masz zachodzić. Ach, mój mocny Boże, narobiła ja się, nie żal by mi było, żeby sama na się. Nie żal by mi było, żeby sama dla się, żeby sama dla się dla swojej mateńki. Nie żal by mi było mojej roboteńki. Nie żal by mi było mojej roboteńki. Kopanie kartofli to ciężka robota. Pośpiewać, pohulać to moja ochota. Pośpiewać, pohulać to moja ochota.